Spróbujemy jeszcze raz może. Właśnie kontynuując, mieliśmy mały problem techniczny. Znaczy wiem, że w ogóle przerywa dzisiaj. Dziękuję wam za tę informację. Myślę, że na nagraniu na YouTubie, kiedy wrócimy z całym nagraniem, ono będzie bez tych przerw na szczęście, bo tak jak rozmawiam z Marcinem, słyszymy się chyba całkiem dobrze, więc to jest może możliwe, że to jest problem z internetem. Wszyscy wiecie, że teraz wszyscy pracują z domu, jest sobota wieczór. Wjechał pewnie Netflix, czy ktoś ostatnio nazwał go Nesquikiem, więc mamy pewne problemy natury być może techniczne. W każdym razie na YouTubie tego nie będzie. Więc było pytanie, wróćmy do tego pytania, było pytanie o polskich mnichów na Atosie. Pierwszym jest ojciec Gabriel Hagioryta z Kieli Burazeri, drugim jest ojciec Marek w monasterze w Vatopedi. To jest, mamy o dwóch ojcach wiemy na pewno, że są na Atosie. Tak w największym skrócie. Ja może zadam ci pytanie, bo wspomniałeś coś o stolicy Atosu. Jak to stolica Atosu? No przecież to miało być tylko monastery, prawda? Stolica to się od razu kojarzy z jakimiś, nie wiem, no, administracją państwową, drapaczami chmur, jakimś bankiem, knajpami, restauracjami, sklepem. Jak może wyglądać, po co Atosowi stolica i na czym ta stolica Atosu polega? Co to w ogóle jest?
Stolica Atosu to niewielka wioska w centrum góry Athos, z <laughs> dosłownie trzema sklepami, jedną piekarnią, jedną restauracją.
A, czyli jednak sklepy są.
Nie, tak, sklepy są. Tak, sklepy są rzeczywiście. No mnisi też się muszą gdzieś zaopatrywać. Także tak. No oczywiście są sklepy z pamiątkami dla pielgrzymów. Natomiast na czym polega, czym jest stolica Atosu? Każdy z monasterów, oprócz jednego, oprócz monasteru Koutloumousiou, który znajduje się w zasadzie kilka minut od stolicy Atosu, w zasadzie no w samej stolicy, tak? Każdy z monasterów posiada w Karies swoją filię, czyli taką dom, w którym mieszka jeden albo dwóch mnichów. Bardzo często jest tam również cerkiewka. To jest takie centrum administracyjne, bo jak powiedziałem, Atosem zarządzają kolegialnie przedstawiciele 20 monasterów. No i żeby proces decyzyjny przebiegał dosyć stosunkowo sprawnie, no oni muszą być na miejscu, więc tak to wygląda. Karies to jest miejsce, gdzie przedstawicieli 20 monasterów atoskich, jest również świecki administrator góry Athos. Jest to osoba wyznaczona przez rząd grecki do administrowania tym miejscem, półwyspem. No i chyba tyle.
No właśnie akurat teraz pojawiło się pytanie, kto rządzi Świętą Górą Athos? Jak wygląda?
No i oczywiście w Karies jest budynek Iera Epistasia, czyli czyli właśnie przedstawicieli takiej administracji atoskiej, przedstawicieli 20 monasterów, no i Protat, cerkiew, świątynia Protaton, jedna z dwóch najstarszych świątyń na Atosie z IX wieku, obok Katolikonu, czyli głównej świątyni Wielkiej Ławry, to Protaton jest jednym z najstarszych świątyń atoskich.
Czyli odpowiadając na pytanie, kto rządzi Świętą Górą Athos, można powiedzieć, że mamy właśnie tę taką, nawet taką lokalną demokrację.
Tak, można tak to nazwać.
Ale jednak w dalszym ciągu Athos pozostaje w granicach administracyjnie Republiki Greckiej, prawda? Czyli ma jakieś zobowiązania wobec władzy w Atenach.
No, musi przestrzegać prawa, tak? Musi przestrzegać konstytucji greckiej. Zresztą Athos, status góry Athos no, jakby podlega. Konstytucja grecka mówi o górze Athos w ten sposób.
Na Atosie panuje inny czas. Czy to znaczy, że co to oznacza w ogóle, że panuje inny czas i czy to wiąże się ze zmianą z zegarku? Czy trzeba jakoś zmienić godzinę? Czy nie mówię tylko o strefie czasowej?
W wielu monasterach tak, w innych już nie. Chodzi o czas bizantyjski, czyli czas, w którym godzina pierwsza to godzina, kiedy wschodzi słońce, tak? I tak był odliczany czas bizantyjski przez wiele wieków, co oznacza, że każdego dnia, a w zasadzie co kilka dni był ten czas korygowany. Nie były to stałe godziny. Natomiast wiele monasterów posługuje się już współczesnym czasem, ale rzeczywiście są miejsca, gdzie mnisi nawet zegarki mają nastawione na ten czas bizantyjski. No problem polega z nim na tym, że trzeba to korygować regularnie, tak jak nam pory roku wskazują.
No, pojawiło się pytanie oczywiście też, że jeśli Athos jest nazywany Republiką Mnichów, to czy istnieje gdzieś na świecie jakaś republika mniszek, kobiet?
Nic mi o tym nie wiadomo. Chyba nie.
To może tak korygując właśnie, to też może tak, może nie tyle korygując, ale odpowiadając też na to pytanie, owszem, Athos jest wyjątkowy pod tym względem też terytorialnym, administracyjnym, zajmuje dużo obszar geograficzny, natomiast jeśli chodzi o sam fakt tego, że są monastery, które jakby nie wpuszczają lub nie akceptują pielgrzymów z zewnątrz, to jednak takich monasterów jest bardzo dużo. Zresztą poza Athosem jest wiele monasterów żeńskich, które są tak zwanym metochionem, prawda? A monasterów atoskich. No, chyba takim najsłynniejszym metochionem jest Ormilia, która jest...
Dokładnie. I nie tylko Ormilia. Jest wiele monasterów, chociażby monaster Paraklitu pod Atenami, który również jakby przestrzega atoskiego typikonu. Wiele jest monasterów, które się wzorują na górze Athos i mają nawet awaton taki wewnętrzny, tak, gdzie w monasterach męskich kobiety nie wchodzą głębiej do tego głównego dziedzińca monasterskiego. Nie wiem, czy w monasterach żeńskich jest podobnie, że mężczyźni nie są wpuszczani. Chyba się nie spotkałem z takim przypadkiem. Natomiast Athos emanuje na cały świat. Dajmy dla przykładu Amerykę, Arizonę i starca Efrema, który niedawno zmarł. Przecież on również zaszczepił na ziemi amerykańskiej prawosławny, ten prawdziwy monastycyzm hezychastyczny, związany przecież ze starcem Józefem Hezychastą, którego starzec Efrem był uczniem. Przecież to wspaniała tradycja i wspaniałe, wspaniałe dzieło tego wielkiego człowieka na innym zupełnie kontynencie, nie mającym nic wspólnego z prawosławiem jako takim.
Oczywiście tu korzystając z okazji serdecznie zachęcamy Was do przeczytania książki Moje życie ze starcem Józefem. Wersja polska jest dosyć wersją taką okrojoną tej książki, od razu tak zaznaczamy też, no nie, że jeśli znajdziecie to kiedyś w języku angielskim czy rosyjskim, ona jest jednak zdecydowanie grubsza. Tu mamy nakreślone powiedzmy jakieś tam główne historie, natomiast to jest historia o świętym Józefie Hezychaście, o którym już wspominaliśmy, o którym Marcin wspominał podczas naszej rozmowy dzisiaj. Absolutnie niezwykła postać, która odrodziła życie duchowe na Atosie i to, co Marcin też wspominał, że dzisiejszy duchowy stan Atosu i to między innymi działalność starca Efrema świętej pamięci, który przez długie lata był w Arizonie, ale który stał się ojcem założycielem też 20 ponad monasterów męskich i żeńskich wzorowanych na tradycji atoskiej na kontynencie północnoamerykańskim, jest też skutkiem tej działalności. Może już kończąc, pojawia się ostatnio, będziemy już powoli zmierzali ku końcowi, bo już i pora słuszna. Pyta zadaje pytanie z pań, czy mnisi nadal zbierają szczątki starców, którzy zmarli i chowają je nie w ziemi, a w takim specjalnym miejscu? Więc czy mógłbyś powiedzieć, więc myślę, że to też ludzi fascynuje, prawda, że jak wygląda zakończenie życia tego ziemskiego atoskiego mnicha, bo to jest... Na pewno podejrzewam, że wiele osób spotkało się z fascynującymi fotografiami, między innymi na naszym portalu Ortfoto.
Zanim odpowiem na to pytanie, chciałbym jeszcze wspomnieć o książce, która u nas jest nieco zapomniana. Też chyba około 20 lat temu dzisiejszy arcybiskup wrocławski i szczeciński Jerzy, wtedy jeszcze jako hieromnich, przetłumaczył wspaniałą książkę archimandryty Cherubima, który założył monaster Paraklitu pod Atenami, nostalgiczne wspomnienia ze świętej góry Athos. To przepiękna historia, właśnie pokazująca, czym jest duchowość i monastycyzm atoski. Nie wiem, czy jeszcze jest dostępna ta pozycja, czy można ją kupić. Chyba Bratczyk ją wydał, jeśli dobrze pamiętam, ale zachęcam, jeśli ktoś znajdzie nostalgiczne wspomnienia ze Świętej Góry Athos, archimandryty Cherubina. Wspaniała książka, czytałem ją po grecku, jest w języku rosyjskim, jeśli ktoś by znalazł, może gdzieś online, ale naprawdę, naprawdę polecam. Niesamowita, niesamowita książka na jeden wieczór od strony pierwszej do ostatniej. Jeśli chodzi natomiast o pochówek mnichów na Atosie, rzeczywiście, nie, to nie tylko Athos, ale ogólnie grecki monastycyzm takiej tradycji przestrzega. Mnich, kiedy umiera, kiedy odchodzi, zaszywany jest, nie chowa się go w trumnie, zaszywany jest w mantię, czyli w mniszą pelerynę. Składa się go do grobu na 3 lata mniej więcej. Po 3 latach dokonuje się odchówku.
Ekshumacji.
<laughs> Tak, wykopuje się kości, obmywa się te kości winem i odkłada do tak zwanej usypalnicy, mówiąc w języku rosyjskim, cerkiewnosłowiańskim, na czaszce umieszcza się napis, kim był, kiedy zmarł, na przykład hieromnich Makary, tam 1960, załóżmy w ten sposób, prawda? Natomiast kości odkłada się tak luźno, luźno, luźno w inne miejsce, na tak zwaną półkę. Co ciekawe, na Atosie i ogólnie w greckim monastycyzmie nie ma kultu aż tak rozpowszechnionego nienaruszonych relikwii, czyli ciała, które się nie rozkłada. Na Atosie, jeśli ciało się nie rozłoży, to oznacza, że był jakiś problem, że mnich nie dostąpił Królestwa Niebieskiego. Jeżeli kości są czarne, również zakopuje się z powrotem takie kości na kolejne 3 lata. Mnisi wtedy bardzo intensywnie modlą się za takiego ojca. Po 3 latach ponownie się wykopuje i najczęściej jest tak, że potrafią ojcowie odmodlić taką duszę i jeśli kości są białe, to wszystko jest w porządku, a mawia się, że jeśli są koloru wosku, to taki mnich, taka osoba można powiedzieć, że dostąpiła nawet świętości.
I tym pozytywnym akcentem myślę, że zakończymy nasze dzisiejsze spotkanie. Pojawia się oczywiście jeszcze takie pytanie zupełnie prywatne, bo Marcin, tak jak wspominał, uczył już na śpiewu na Atosie, uczył mnichów i pojawia się pytanie, kiedy znowu tam wrócisz na ten Atos, żeby znowu uczyć ojców śpiewu bizantyjskiego. Ale póki co przynajmniej chyba, nie wiem, czy czytaliśmy z tego samego źródła, być może też już widziałeś i słyszałeś, że póki co chyba na razie jest zakaz wjazdu dla tych, którzy nie posiadają stałego pobytu na Atosie, na Świętą Górę, więc jest chyba nawet ze względów na obostrzeń sanitarnych w dalszym ciągu jednak monastery nie przyjmują pielgrzymów. Ale może zechcesz odpowiedzieć na pytanie, kiedy wrócisz na Atos i będziesz uczył ojców śpiewu?
Ja myślę, że atoski będzie na pewno inny po pandemii. Na pewno będzie inny, bo ojcowie, przebywając tak długo bez pielgrzymów, też na pewno się zmienili i przemyśleli wiele, wiele kwestii. Także sam jestem ciekawy, jak Athos będzie wyglądał po pandemii. Bardzo ciekawy.
No miejmy nadzieję, wszystko wola Boża, prawda? Ostatnio nie wiem, czy ty widziałeś, czy też może osoby, które oglądają naszą rozmowę, widział, że monaster Vatopedi też przeniósł się w jakiś tam sposób trochę do tej strefy wirtualnej, chociaż on jako jeden z takich najbardziej prężnie działających monasterów nigdy nie stronił też od świata i no to jest monaster, gdzie jest ponad 150 ojców. W każdym razie charyzmatyczny przełożony tego monasteru, starzec Efrem, bardzo często wyjeżdżał też z Atosu po całej Grecji, też po całym świecie. Spotykał się z wiernymi, dzielił się też takim duchowym doświadczeniem. On, będąc też uczniem świętych starców, spotykał w swoim życiu. Dzielił się wieloma, wieloma, wieloma rzeczami i wspominał o tym, że właśnie tak wracając do tematu pandemii, że to wpłynęło w jakiś tam sposób też pozytywnie na życie na Atosie, że w ostatnich latach jednak liczba pielgrzymów była tak duża, że wielu ojców no nawet nie znało Atosu z tej strony, prawda, jak jest teraz, że po prostu tych pielgrzymów jest tak bardzo mało, jest tak cicho, jest tak pod tym względem również spokojnie. No. Pomimo tego, że oczywiście obowiązuje jakaś pielgrzymia etykieta, no to nawet liczebnie jednak widzimy na takim dużym monasterze, że jednak ktoś tam się gdzieś przewija, prawda, ktoś chodzi, jest jednak jakaś rozmowa, jakiś hałas. Więc masz rację, pewnie Atos po pandemii będzie troszeczkę inny niż ten, który był do tej pory. Ale istota, esencja się nie zmieni, to jest najważniejsze.
Ale to, że się przeniesie...
Ale to, że się również atoskie monastery przeniosły w tą sferę wirtualną, to bardzo dobrze. Ja też bardzo często zamieszczam linki do nabożeństw z góry Athos. No nie oszukujmy się, nie każdy ma możliwość, żeby tam być, nie każdy ma możliwość, żeby to przeżyć, a jednak internet pozwala nam w jakimś stopniu uczestniczyć w tym liturgicznym życiu Athosu, przynajmniej częściowo poczuć klimat Świętej Góry i może coś z tego zastosować u siebie, nie wiem, jeśli chodzi o monastery na przykład, czy o cerkwie, o parafie, czy ogólnie, bo przecież oprócz nabożeństw jest mnóstwo filmów. YouTube jest pełen krótkich i długich filmów o Athosie, prywatnych rozmów ze starcami, z mnichami, więc ten dystans naprawdę się skrócił, zmniejszył i jesteśmy w tej chwili w takim momencie, że możemy jednocześnie nie będąc być na górze Athos.
Myślę, że tym życzeniem szybkiego powrotu na Athos zakończymy nasze dzisiejsze spotkanie. Marcinie, bardzo Ci dziękuję za poświęcenie sobotniego czasu. Pozdrawiamy też Kubę, który dzisiaj też chciał wystąpić w naszym spotkaniu. Życzę wszystkim Wam też dobrej, spokojnej, błogosławionej nocy. Mam nadzieję do zobaczenia wkrótce w przyszłym tygodniu. W czwartek, jeśli mnie pamięć nie myli, spotkanie z Dominiką. Nasze tradycyjne coczwartkowe spotkanie z cyklu Po co jeść, skoro można pościć. Tym razem będziemy rozmawiali o święcie Spotkania Pańskiego. Święcie, chyba z tego co pamiętam, monaster któryś też świętuje na Atosie Spotkanie Pańskie, jakoś święto monasteru. Nie wiem, czy nie pamiętam.
Szybko nie wygooglam szybko, ale nie.
Nie pamiętam który, no nie, ale pamiętam, że któregoś razu chyba tam jakoś w okolicach tego święta mi się zdarzyło tam być. Życzę w każdym razie wszystkiego dobrego, dobrej, spokojnej nocy. Marcinie, jeszcze raz bardzo serdecznie dziękuję. Wiem, przepraszamy za kłopoty natury technicznej, więc jeśli ktoś chciałby odsłuchać tą rozmowę, normalnie na YouTubie już nie powinno być tych problemów z zerwanym połączeniem, jakimś tam bugowaniem, problemami z dźwiękiem. Także jeśli znajdziecie chwilę, to oczywiście obejrzycie to później po zakończeniu naszej transmisji. Wszystkiego dobrego. Marcin, do zobaczenia. Wszystkiego dobrego. Z Panem Bogiem.